Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku Milionerzy. Ostatnio, jak wiecie, Chorwacja wprowadziła euro, przez co zmieniła się całkowicie drabinka w chorwackich milionerach. No a co za tym idzie, w sieci rozgorzała burza, że po prostu tytuł programu nie pasuje, kiedy do wygrania jest tylko 150 tysięcy. Ogólnie no, zrobił się niezły ferment w chorwackim internecie wśród widzów tego teleturnieju. To też to zamieszanie skłoniło mnie do zrobienia takiego zestawienia. Kraje, w których wprowadzono euro i w których byli milionerzy przed i po wprowadzeniu euro. I jak się zmieniła nagroda? Czy poszła w górę, czy spadła, bo był też taki kraj, gdzie po prostu uczestnicy stracili na wysokości puli. No ale jak to było w praktyce, o tym Wam powiem w tym odcinku. Tutaj macie tabelę przed sobą. No i właśnie w tej tabeli w pierwszej kolumnie mamy wszystkie kraje Europy, gdzie wprowadzono euro podczas emisji milionerów. W drugiej kolumnie macie jackpot przed wprowadzeniem euro. W trzeciej kolumnie wartość tego jackpotu w przeliczeniu na euro. No a w kolumnie czwartej nowa nagroda już w euro. No i jak to się zmieniło? Czy poszło na plus, czy na minus? No zacznijmy od Austrii, alfabetycznie. W Austrii do wygrania było 10 milionów szylingów przed wprowadzeniem euro. No i te 10 milionów szylingów były warte 726 728 euro w momencie zmiany. No a obecnie główna nagroda to 1 milion euro w Austrii, czyli można powiedzieć ponad 250 tysięcy euro więcej niż był wart poprzedni jackpot. W Belgii do wygrania było 20 milionów franków, co było warte 495 787 euro. No i później jackpot urósł o milion euro, czyli ponad dwa razy, był dwa razy większy niż przed wprowadzeniem euro. Wspomniana Chorwacja. Wcześniej milion kuna. Ten milion kuna był wart 131 119 euro. No a obecna nagroda to 150 tysięcy euro. No czyli chorwacka telewizja podniosła się o 20 tysięcy euro prawie. Finlandia. W Finlandii do wygrania był 1 milion marek fińskich. W momencie zmiany był wart 168 187 euro. No i tak, no i początkowo nagroda była nieznacznie podniesiona, ponieważ do 200 tysięcy euro. No a od 2005 roku nagrodą już jest 1 milion euro standardowo, tak więc wcześniej tak, jedna i druga nagroda była więcej warta niż ten 1 milion fińskich marek.
No i co mamy dalej? Francję. We Francji pierwszą nagrodą było 3 miliony franków, co było warte 457 347 euro. Potem podniesiono się do 4 milionów franków, co było warte 609 796 euro. W momencie zmiany jackpot urósł o jakieś no 390 tysięcy ponad euro. Do miliona euro. No i właśnie Francja to jest kolejny kraj, w którym jackpot milionerów po prostu urósł. Niemcy. W Niemczech 1 milion niemieckich marek był wart 511 288 euro. No i oczywiście milion euro obecnie, czyli wzrost no prawie dwukrotny. Grecja. W Grecji do wygrania było 50 milionów drachm, co było warte 146 735 euro. No a obecny jackpot to 100 tysięcy euro, tak więc w porównaniu do tej pierwotnej nagrody obecna główna nagroda dostała po prostu, jest niższa niż te 50 milionów drachm. No ale wcześniej było 150 tysięcy euro, 250 tysięcy euro, tak więc początkowo nieznaczny wzrost o parę tysięcy, no a potem no dość zauważalny. Teraz Hiszpania. W Hiszpanii do wygrania było 50 milionów peset, co było warte 300 506 euro. Na obecny jackpot to milion euro. Obecna główna nagroda, czyli wzrost o 700 tysięcy prawie. Holandia. Do wygrania było 1 milion guldenów, czy jak kto woli florenów. Ten milion florenów był wart 453 780 euro. No i czyli mamy znowu wzrost dwukrotny, do miliona euro. Irlandia. No i tutaj mamy kamyczek do ogródka waluty euro, gdyż przed wprowadzeniem euro do wygrania był 1 milion irlandzkich funtów, co było warte 1 269 738 euro. A po wprowadzeniu euro te 269 738 euro gdzieś uleciało, no i został 1 milion euro. Czyli późniejszy jackpot z Irlandii był gorszy od tego pierwotnego, sprzed euro. Dalej mamy Portugalię i 50 milionów escudo przed euro, które były warte 249 399 euro. No i później wprowadzono jackpot 250 tysięcy euro. Potem zredukowano do 100 tysięcy. O ile pierwszy jackpot był niemalże identyczny z poprzednim, sprzed euro, o tyle 100 tysięcy euro to są już duże cięcia. To jest efekt dużych cięć w telewizji portugalskiej. Teraz mamy Słowenię. Początkowo do wygrania było 10 milionów dolarów, co było warte 41 729 euro. A potem ta kwota wzrosła do 15 milionów dolarów, czyli 62 594 euro. No i późniejsza główna nagroda w słoweńskich milionerach 100 tysięcy euro. No, czyli wzrost, no można powiedzieć, mniej więcej dwukrotny.
No i na końcu mamy Włochy, gdzie do wygrania był 1 miliard tureckich lirów, przepraszam, i włoskich lirów. Lir włoski nie był zbyt mocną walutą, to też 1 miliard to jest największa kwota w tym zestawieniu. No ale ten 1 miliard lirów był wart 516 456 euro. No a potem nagroda wzrosła do miliona euro, czyli no znowu prawie dwukrotny. No czyli co, na jaki wniosek się nasuwa? Generalnie w większości przypadków straciła telewizja, no może poza Irlandią, no i obecnie Grecją. No a tak to jako tako wszędzie główna nagroda wzrosła po wprowadzeniu euro. No ale to ten film nie jest żadnym panegirkiem dla euro. Nie, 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 ja tutaj nie wyrażam żadnego konkretnego stanowiska. Każdy ma swój pogląd w tej sprawie, ja też mam swój pogląd, nie będę go tu publicznie wyrażał. W każdym razie ja tylko pokazuję wam, jak to się pozmieniało w poszczególnych krajach. No ale osobiście, no dobra, mówiłem, że nie będę wyrażał poglądów, to zostańmy przy tym. W każdym razie macie tą tabelę, możecie sobie sami przeanalizować. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.